Agnieszka Frączek, Żółw wierć pięta i inne zwierzęta. Wiewiórka. Patrzcie, jaka myszka ruda! To dopiero jest paskuda. O, na uszach ma frędzelki, a ten ogon nazbyt wielki. Z drzewa spadła z hukiem szyszka. Hola, hola, jaka myszka! Chyba pęknę ci ze śmiechu. Daj mi twardych garść orzechów. W jednej chwili je rozłupię. Trzask, prask, trzask. I po skorupie. Mysz nie umie tego wcale, bo tu jest potrzebny talent. Jeszcze coś ci wytłumaczę. Ja po drzewach co dzień skaczę. Myszka siedzi zaś na strychu lub pod miotłą drży po cichu. Futro noszę dla ozdoby, a ten kolor to krzyk mody. To, co widać na mych uszach, gdy nie włożę kapelusza, to nie frędzle, to fryzurka, a nazywam się Wiewiórka.